Absolwent. Wiśnia. Napój spirytusowy. sto mililitrów, trzydzieści procent objętości łamane na volt. No dobra, powiem wam tak, dziwny jest odcinek, bo sobie kręcimy tak na spontanie trochę w Powsinie. Jesteśmy warszawski Powsin, Kabaty, Ursynów, tak. Kupiłem sobie tego absolwenta, zaczynamy taką serię głupią testowania wszystkich dziwnych rzeczy, od tanich po drogie i alkoholi. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to się przyjmie, czy będziecie to lubili, czy nie, nie wiem, zobaczymy. Ale szczerze, absolwent może być nawet, nawet może być. Takie trochę chemiczne związki. Tak zawiera, tak myślę, ale jest okej, no, tak jak wszystko, nie? Ty, tam jakiś traktor popierdolił. Ale szczerze, tu jest, moim zdaniem to jest fajnie. Powsin to jest fajna miejscóweczka, bo tak naprawdę co? Wszyscy sobie z Ursynowa przyjeżdżają, bo to jest rzut kutasem, tylko przez las przejść kawałek, nie? Można sobie pierdolnąć piwko, usiąść przy ławeczce fajnej. No dobra, i tak, i co? I nawiązuję do nazwy kanału wreszcie. Nie wiem, czy będziecie to lubili, ale ja to lubię. Okej, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Było fajnie, ja się chilloutowałem, jutro mam do pracy, absolwenta nie ma. Także widzimy się następnym razem. Bang!